Miałem rajd dzisiaj na customach, wziąłem w nocy. Jak masz tą skrzynkę za murem, jak masz cygana, nie?
Mhm. Mhm.
Tego koło tej starej bramy, koło administracyjnej, nie? Masz tam skrzynkę tam za tym murem od strony wieży ze snajperem. Tam siedziałem, słyszę gość biegnie, kurwa, za murem z drugiej strony, z Mozinem, a ja miałem klina. Siedziałem w tych krzakach, było ciemno jak chuj. A on się, wiesz, lutuje, lutuje przy mnie, a ja stałem przy nim, no i widziałem jego, kurwa, oczy, nie?
No.
Wiesz, lutuje i wziąłem, wcisnąłem, no, F1, zacząłem gadać i on tak, A tak <laughs> w czopkę mu wyjebałem. To się musiał goś strasznie zdziwić, kurwa. Daj maki na małe, lecimy.
Mhm. Czekaj, tylko łyknę pigułki.
Nie wiem,
<laughs>
koło lokomotywy, no ale...
Nawet nie wiesz, jak ty wyglądałeś, jak się czołgałeś. Po prostu się zapadłeś, stojąc do połowy w ziemię.
O.
Oni tam będą na pewno.
Tak, ktoś zamknął mi drzwi przed nosem. Przeładował AK. Jest coś w środku.
Tu jest. Masz szyszkę?
Mam dwa granaty.
Otwórz po prostu. Podejdź i otwórz. I schowaj się do boku. Nie widzę. Ała.
Sorry.
Ale żeś mu... Ała.
To... Nie wiem, po co ty tam dalej stałeś, kurwa.
Chciałem drzwi zamknąć.
Gorzej będzie, jak go tam nie ma, nie?
Nie no, zabiłem go, strzelając.
Aha. No to masz jedynkę. Mark otwarty.
No, <laughs> podejrzewam, że tam jedynka jest z tego Marka.
No tak. To po chuj tam granat rzucałem, czemu ci nic nie powiedział?
A to A nie słyszałeś, jak umierał? Było takie...
Nie, właśnie nie słyszałem. Rzuciłem szyszkę i wiesz, ty sobie to tak stoisz na lajcie, patrzysz, patrzysz, a chuj, zamknę sobie drzwi, whip. I kurwa.
Dobra, czyścimy. Podejdź pod tą zamknięte.
Sorry, Michael, cię zamknąłem.
Pompiarz.
Jakie zamknięte?
Po prostu, żebyśmy mieli po kącie, nie? Chodziło mi o to.
O.
Chociaż nie, to był zły pomysł, bo bym cię znowu przejebał przez drzwi. A zajebiście.
Mówisz?
To wynosimy się stąd.
No, możemy Michael spadać. Tylko gdzie?
O to samo chciałem zapytać. No raczej nie frontem, bo tam ktoś strzelał na tym dworcu.
No.
Tyłem na hermetiki może.
Umrzemy tam. Zawsze tam umieramy.
Po prostu pamiętasz tylko te złe chwile. Ani razu nie spotkałem gościa z termalem od wipe'a.
Kurwa. Ja też nie, chyba. Nie. O, Michael, mam coś do twojej ulubionej broni.
Co?
Drewniane łoże do całą obudowę do wepra.
Przecież ja nie lubię wepra.
Dlatego mówię. Michael zbiega haczeciarz z hermetików.
W naszą stronę?
Tak.
Mogłeś go podpuścić.
Biegnie koło Urala, na parkingu jest. Zrobiłeś?
Nie. Teraz zabiłem.
To jest w środku, kurwa. Słyszałem, jak stęknął.
Szura ktoś krzakami z tyłu.
Ja jestem w środku, jestem w małym. Gdzie ty jesteś? Ty tam biegasz dookoła?
Ja jestem na zewnątrz.
Od której strony? Od tyłu?
Od okien, tam gdzie wskakiwałeś.
Ty w krzakach?
Tak.
Dobra, widzę cię. Nie, nie widzę cię. Chyba że ja tego słyszałem, że on tak stęknął, kurwa.
On tak zrobił tak.
No właśnie słyszałem, no. Dobra.
A jestem podróbą kurwa fasta, to już trochę wstyd biegać.
<laughs> Dobry jest, fajnie wygląda. Ja tyram normalnie, ostatnio naprawiałem, to naprawiłem tego skaw chyba, słyszałem skawa gdzieś.
Mhm.
Naprawiłem ostatnio, Majka, chodź tutaj do tego budynku. Tutaj lubi się ten fuel conditioner, no.
No czekam na ciebie. Gdzie się respi?
Ostatnio naprawiłem fasta i miałem rzec.
Wiesz, chciałeś mi pokazać, gdzie się respi fuel conditioner.
I miałem, a tym razem DVD. W tej kurwa torbie tutaj. Miałem kurwa, ostatnio miałem 3 na 3.
To w każdej torbie się tak respi. To na dworcu gdzieś strzelali.
Teraz
Ej, na tym.
Gdzie?
Przy kurtkach.
Przebieg przez środek. Na restauracji jest. Kurwa, tak mi gibało ręką, że nie zdążyłem przycelować.
Minus.
Na restauracji? O tym?
Za restauracją.
Jak za restauracją? U mnie gość biegł na restaurację przed chwilą.
A nie, to ja mówiłem o innym, o tym budynku pod kulą.
No to patrz na klatkę schodową, Michael, na tym, na wybieg restauracji.
O, widzę, widzę, widzę. Spierdolił.
Dupsym, no.
Idę do krzaka.
Tego tam dalej przy CKM-ie?
Nie, nie aż tak daleko. Albo tak, do tego CKM-u wejdę. Znaczy się do granatnika.
No gra.
Ja odjebałem gościa pod kulą, na tamtym budynku pod kulą, przy namiocie był.
O kurwa.
W biegu.
To nie, to ten spierdolił. Nie wiem, czy on na komunikacyjny nie uciekł.
Ja go... Tak, uciekł, uciekł, ja go widziałem przez chwilę.
Ja go widziałem, jak biegł po tej krótkiej ścianie od restauracji w stronę placu, gdzie jest helikopter.
No i w lewo zakręcił od razu.
Tak, tak. Ale na komunikacyjnego nie widzę.
No, może go trafiłem w nogę, ale to może.
Nie, bieg dalej, więc raczej nie.
Chyba że był na prochach. Bo jak ty zacząłeś strzelać do kogoś, do tego innego, co go zabiłeś, co mówiłeś, to ten zaczął wariować mi tej, bo ja go wcześniej widziałem tego, co właśnie biegł na restaurację, potem spierdolił. Więc ja mi się wydaje, że on sobie po prostu opierdolił ibuprofen na tym, w restauracji i potem wybiegł stamtąd.
Ja bym ten budynek odpuścił i poszedł po prostu do Marka.
No dobra, dobra. Ja już schodzę z wieży, tylko przełączę sobie na kolimator.
No, ten duży budynek tuż pod kulą na dachu był. O, widzę gościa.
Gdzie?
Przy tym, tam gdzie masz dziurę w ścianie. Na samej górze. To jest ten nasz kolega.
Dziurę w ścianie na samej górze, ale gdzie?
No, w komunikacyjnym.
Aha.
To jest tak mniej więcej przy lewej klatce.
Dobra. Ale stał czy co?
Co? Nie, wchodził, teraz wybiega stamtąd. Walę do niego. Przeżył, poszedł w prawo. Wiesz, jak jestem sam, to on mi po prostu, wiesz. Szybko się skończy moja historia.
Wiem, wiem.
Chociaż dobra, ryzyk fizyk. Będzie na ciebie.
Czekaj, poczekaj chwilę. Ja ustawię się tak, żebym widział klatkę, kurwa. Ja jestem niedaleko ciebie w ogóle. Jestem koło ciebie już.
Cały fragment, w którym chodzimy po komunikacyjnym, wam odpuszczę, dlatego że nie znaleźliśmy tam nic oprócz śladów krwi, śladów po wybuchach granatników.
Potrzebujesz amunicję do 545?
Nie mam. Potrzebuję amunicję do kurwa kedra.
Mam 16 naboi PMM, jak chcesz.
A, mam dwa prawie pełne magazynki. Spierdolił, to podejrzewam, że on będzie gdzieś tutaj.
I co mi tak kurwa FPS spierdoliły? O Jezu. Dobra, czekaj chwilę. No, czemu mnie FPS-y zdupcyły?
Się mnie pytasz? Weź nie celuj do mnie, kurwa, jak grzebiesz w menu, bo się boję, że we mnie pierdolniesz.
Dobra.
Masz to czasem takie chore akcje. Nie masz amunicji do wała, to kurwa wyrzuć go.
Mam jeszcze, mam jeszcze.
Co młodzi zaka?
Mam dwie pełne dwudziestki. Dobra, Majki, schodzę.
Siłownia otwarta jest. Z tej strony nie powinna.
Cel w głowę, nie poniżej tego, jak idziesz na blisko.
Otwarty mark.
Może nie miał plecaka. A tam item case.
No no. I tam nic. Tyle jest tutaj.
Tu masz 120 fajnej amunicji, nabojów.
Peteki. Teraz. To myślałem, że to na serio mówisz, kurwa.
Chodź, zobaczymy to biuro. Biuro, ten, zbrojownię.
Piok.
Mówisz cicho, a później łazisz, kurwa, i drzwi otwierasz.
Nie, bo słyszałem, by tutaj ktoś coś opierdalał. Bo może mi się wydawało. O kurwa.
Ej, słonik tutaj jest.
Ja znalazłem silnik.
Słonik.
I mleko skondensowane.
Chcesz possać trąbę?
Jak? Co?
Masz ochotę possać trąbę? UFO słonik.
Patrz.
UFO słonik tutaj jest. Ciekawe, ile tutaj może, kurwa, mieć obciążenia ta siłownia.
Jakie UFO słonik? Co ty gadasz?
Coś, jakby każda taka sztapelka 10 kg ważyła, to 200 kg obciążenia tu jest.
Ale co? Tu?
No. Chyba bardziej 7,5.
Każda powinna ważyć piątkę.
Tak? Patrz, tam jest UFO słonik zielony.
A teraz... O.
A jak ćwiczyć jest pokazane. Nie, ale tekstury mają ten. Bardzo szczegółowe jest to wszystko odzorowane. Idziemy sprawdzać, naboi szukamy.
Razem w coś, nie wiem w co.
Idę na trzecie piętro.
Ja na drugie. Ty po metalu?
Ja tu byłem na progu.
Ja dziś na trzecie, to jest drugie.
Ja nigdy kurwa nie wiem, które jest które.
Pierwsze, najpierw zawsze tam, gdzie wchodzi, to jest parter.
To idę na dach. Dach jest tylko jeden, kurwa. Z dachem mi się nie pomyli.
Trochę nie.
Co to jest kurwa LRP? Jakiś montaż.
Jak?
Jakiś montaż, bo znalazłem coś płackiego, co jest LRP się nazywało.
No.
To szybko to głabłem, a to się okazało, że to jest jakiś gówniany montaż.
Przejebana skrzynka jest, słyszysz?
Słyszę. Ty biegasz?
Tak, cofam się, tak. Tą ścieżką jak przyszedłem się cofam.
A.
Na parterze będę.
Ja będę na drugim piętrze aktualnie.
No, zbiegam na parter. Nie, bo jak jest przejebane, to albo spotkasz śmierć, albo kurwa nic nie znajdziesz, nie? Jestem naprzeciwko schodów na parterze.
Teraz chodzę.
Widzę twój laser.
Teraz gdzie? Pionek?
No.
Jak czas? 21 minut.
Trup przed nami.
Lub.
Skaw.
Tak.
Damn, I'm tired of this walking.
Ja raz wiedziałem, że jest gościu. Mówię, nie strzelaj, nie strzelaj. Rozdzielić się, rozdzielić się, nie? Zacząłem odbiegać. Zgadnij, kto za mną kurwa pobiegł.
Tak.
Ten gościu, któremu kazałem nie...
Ej, tutaj ktoś jest blisko w takim razie, skoro on odpalił to chujostwo.
Puściłem mu serię, ale raczej go nie zabiłem.
A gdzie on był?
No wybiegł. No biegł w stronę królowej. Schował mi się w krzaki. Chodź tutaj na dachu zobaczymy. Tego mojego trupa. No ja wybiegłem na plac i się położyłem na placu. Strzelam, że to jego szyszka jest.
Ja rzuciłem szyszkę w krzaki.
Jestem na dachu.
Jestem za tobą.
No i zaiste, kurwa, gościu leży tutaj.
Aha.
Całkiem pieniężny. Ej, nowy rig tutaj jest jakiś.
Ty, tu jeszcze jeden leży.
LGT, LBT 1961. Zajebisty! A ten gościu to amator, kurwa, PRS-y zbierał.
Aha. Wszystkie kurtki przejebane.
Ale ten rig jest zajebisty, ej.
Tej kurtki nie znajdę. Tu miał Glocka.
No połóż się i zobacz.
Już moment. O kurwa. O kurwa. O mały. Znaczy mały. Rig to mały,
No dwa duże sloty.
ale mniejszy niż TV-ka i AVS-ka.
Zaraz sobie zobaczę, jak skończysz go przeszukiwać, ile on miejsca zajmuje. No ale 3 na 3 sloty zajmuje tylko. A daje ci... 9 slotów zajmuje, 18 ci daje. Weź sobie...
A pancerz jaki? Czy to jest tylko zwykły rig?
Zwykły rig. Weź sobie AKMS-a.
Czekaj, kurwa. Nie ma miejsca na AKMS-a.
Zerknę, że będzie widać z góry, kurwa, ale...
Ej, dobry pomysł.
Nie chcę, żeby mnie odjebano. Jest gość, wyszedł, kurwa, z tego. Z mechanik, kurwa, z królowej. Albo to skap.
A gdzie on jest?
Teraz nie widzę. Choinka. Mi przez tą bramę tam, gdzie stoi Ural. Tamtędy coś wyszło, ale nie wiem, czy to był gracz, czy skap.
Lewo, prawo chodź, nie? Żebyś nie stał w miejscu.
Wiem, chodzę tak. Biegniemy jeszcze na królową?
No ja bym zobaczył te krzaki.
Bo nic nie widzę, Mike.
Całą 60, całą 30 z kedra w gościa wyjebałem, więc...
Dobra, dawaj.
Ale czekaj, mam tylko jeden magazynek.
Teraz biegam.
Lepiej, żebyśmy już nikogo nie spotkali. Biegnę za tobą.
Wybiegłem, biegnę w stronę królowej. Kontrolnie tu, kurwa, zerknę.
Tutaj pod nogi patrz. Tu gdzieś może być.
Mhm.
Tu albo po drugiej stronie tego.
Tutaj tego skawa zabiłem. Tak.
Nie, nie ma gościa. Dobra, ja się wpierdam.
O, twoja mycka na tym, na skawie.
No, jeszcze trochę może zacznę z nimi biegać. Idę na dach. Tymi metalowymi schodami wejdę.
Dobra.
Ty, tutaj leży ten. Trup jest.
To był skaw gracz, kurwa. Ten mój to był skaw gracz.
Wpierdalam się na dach.
Mhm.
Na głośno, nie?
Dobra.
Ciuchcia przyjechała.
Jedziemy, biegniemy obydwoje na pociąg, czy ty wolisz się wycofać na kulę?
Mogę biec z tobą.
Ja halę z Michael, szybko sprawdzę ten, no.
No mamy jeszcze parę minut, zanim ta ciuchcia odjedzie, także.
Komputery za halą, no.
PRS-y to są chyba kurwa ćwiczebne naboje.
Nie, mi się wydaje, że te szare są jeszcze większe chujostwo.
Dobra, ja sprawdzam te komputery.
Jakie komputery?
Za kratą. Ty jesteś przy kracie?
Ja jestem tutaj, no, ja.
Okej.
Nic nie ma. Idziemy na piętro szybko zerknąć?
Kamaza sprawdzałeś?
Na Uralu tak, no.
To ja, bez przypadek.
Tutaj wszystko wyotwierane, kurwa, jest.
Dobra, chodź.
Jeszcze raz szybko zerknę na trzecie. Na drugie. Śledzie, weźcie się pierdolcie, śledzie.
Huh.
Mam Red Bulla, Michael, jak chcesz.
Picia potrzebuję.
O, nie ma. Picia? No to chodź, jest tu Red Bull.
No, czekam przy kracie na ciebie.
Ale ja ci go nie wezmę, bo nie ma miejsca. Dobra, wezmę ci go, wyjebię coś. To uznam za niepotrzebne. Jeszcze mam sok. Jak chcesz, to ci zostawię 20 soku. Czy ci wystarczy?
Nie, mam 30 wody, więc starczy.
Ja wezmę sok.
Chodź na ten pociąg. Tylko na tym pociągu będzie przypał, nie?
Trudno.
Bo syrena była.
Pasuje podejść pociąg, kurwa, od strony dużego dworca, od tyłu. Tak byśmy szli na, tak jakby masz, jak masz respawn na małego, co zawsze biegniemy.
Będzie przypał. Ale dobra, idziemy. Tyle hajsu się pójdzie jebać.
Chyba będzie tutaj, że zaraz możemy tutaj zginąć, bo tu jest, kurwa, ten będą przebiegali ci, co będą na kulę spierdalali. Ale ja tutaj wcześniej zginąłem koło tego agregatu. To że mi się rozłączyli.
Jak żeśmy się rozłączyli?
No wtedy, co ty poszedłeś na ekstrakt na kuli, a ja powiedziałem, że jolo, biegnę sobie włączyć i ktoś mi włączył za ten czas syrenę i powiedziałem, że biegnę na hermetika.
O.
Tabletki łyknij sobie. W razie czego, jak ci ktoś strzeli, żebyś ten. Przypał będzie, bo syrena wyła, nie? A to rajdersi będą na pewno na hali.
Chodzę, czy baterii nie ma. Skawy leżą. Kolejny skaw.
Ale wielka żaba. Zginiemy, zobaczysz.
Jak czas? 12 minut. Raczej gracza już tu nie spotkamy. Ewentualnie skaw gracza, kurwa.
Na kolei będą, na pewno. No ten gościu spierdalał na kolej przecież.
Taki gościu.
No ten, który nas spierdolił. Sprawdzam wieżę. Wieża pusta.
No, objebali mapę dookoła, kurwa.
No, typowo.
To nic nie widzę, kurwa. Drzwi są wyzamykane.
No ja się nie pcham pierwszy, mam jeden magazynek.
No też mam ostatnie, tylko już na pojedynczych jadę. Wbijam na pociąg, jestem na pociągu.
Dobiegam.
Dobra. Lecę na serię. Kurwa, co ja zrobiłem? Zmieniłem na nóż. Kurwa matole.
Chyba najtańsza amunicja jest do niego.
To co?
No do noża, najtańsza amunicja.
O. Dobra. Czysto jest tu, przynajmniej.
I patrz. Ostatnio gościu mi tak zrobił na customach, że się położył za murem i zrobił tak pyk i mi zajebał. A ja wiesz, byłem przygotowany, że gościu się wychyli na stojąco, a tylko pyk i ja nie...
No, no, no.
I zanim kurwa zdążyłem przycelować, to mi z toza zajebał. Dobrze, że toza miał gościu.
Kurwa, wyskoczył na mnie kurwa jak skrzat, nie? Jest na tego muru.
O kurwa. No to jeszcze nie ma spokoju jednak. Gdzie to było, na Dłużnym Dworcu?
No. I to było do ciebie.
Do mnie?
No na pewno nie do mnie to nie było. Ja leżę przecież, mnie nie widać.
No do mnie też nie, bo nawet ja nie słyszałem, żeby strzały do mnie leciały.
A dzisiaj mam dla was fraszkę. Kto subuje i lajkuje, ten się o filmach pierwszy dowiaduje. Także wiecie co zrobić. Trzymajcie się. Cześć.